Witamy w odcinku drugim. Przepraszam, zbudowałem taki wieżowiec, bo myślałem, że nagrywało się, jednak nie nagrywało się, dlatego teraz pokażę w tym odcinku drugim, który będzie trwał dosyć krótko, jak on wygląda. Tutaj ma na czarno zrobione. O. I teraz tak. Dolne piętro ma tutaj raz, dwa, trzy wysokości od chodnika, 4 od zwykłego. I teraz tak, cały budynek jest 15 na 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6. Jednak 16 na 15 jest. Zdziwiłem się trochę. I tutaj, no to jest dosyć proste do zrobienia. Ja tutaj zbuduję, jak to wygląda. Na początku 4 tak, potem 2 tak, potem 1 tak, raz, 2, raz, 2, 3, 4, raz, 2, raz, raz, 2, raz, 2, 3, 4, raz, o nie, raz, 2, raz, raz, 2, raz, 2, 3, 4, raz, 2, raz, raz, 2. Dokładnie tak to wygląda. I w sumie ja to po prostu kopiowałem głównie. Pierwsze piętro i drugie, i trzecie, i czwarte piętro, szóste, siódme, i ósme, dziewiąte, dziesiąte. No. Kopiowałem głównie. Ale można też ręcznie budować. Po prostu ten beton, tylko ciemny. Potem dwa szkła i znowu on. Potem dwa szkła i on. Dwa szkła i on. Po prostu mi się wyłączyła nagrywanie. Myślałem, że nagrywam, ale widocznie się pomyliłem. I podobno pójdzie wam to łatwiej, jeśli dacie suba. No dobra, złapaliście mnie, nie pójdzie wam łatwiej, ale no to jest dosyć proste a dać suba możecie po prostu, bo naprawdę ciężko mi było to zbudować. Ale myślę, że wam będzie lżej. Budynek ma jakby co raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 16 pięter. No jest taki, no to jest wieżowiec. A tak to jeśli chcecie zobaczyć, jak zbudować tą drogę, to wejdźcie na odcinek numer 1, bo to jest dopiero drugi odcinek. To skoro jeszcze mam chwilę czasu, to ja jeszcze tutaj sobie dorobię takie o.
O, takie wentylatory. Tutaj i tutaj. A tak, żeby dopełnić trochę miejsca. A jakby co, na samej górze jest taka brzydka antena. Może ją zaraz usunę. A tutaj dach jest zrobiony też z tego samego. Ja teraz tu jeszcze kilka tych wentylatorów dodam. Tak, żeby, bo czasami dachy są puste w takich miastach. No, widoczek tu jest ładny, naprawdę ładny, na pustkę. I to był właśnie odcinek drugi. Jupi!